Na początek z pozycji stojącej możemy przejść spokojnie sobie do skłonu, rozciągnąć tylną grupę nóg oraz nasz kręgosłup. I z tej pozycji łatwo przejdziemy do pozycji stabilizacyjnej pierwszej z rękami prostymi, dłonie pod stawem ramiennym. Możemy utrudnić podnosząc jedną nogę do góry albo drugą, chwilę przytrzymać. Mocno tutaj wciągamy mięśnie brzucha. Trudniejszą wersją jest deska z, na przedramionach w podporze i tutaj utrudniamy na przykład noga do boku, bądź przechodząc z pozycji deski do pozycji podporu o rękach prostych. Cały czas brzuch mocno wciągnięty, a ciało w jednej linii. Możemy też tutaj przejścia przód, tył, a żeby mocno trzymać wciąż tą pozycję. Innym ćwiczeniem stabilizacyjnym jest stabilizacja bokiem. Tutaj trudniejsza wersja, a można sobie utrudnić jeszcze dodając nogę do góry oraz rękę, rozciągając bok. Łatwiejsza wersja, jeżeli to jest za trudne, to na kolanach i tak samo biodra do góry, wyciągnąć rękę, chwilę przytrzymać, adekwatnie drugi bok i później spokojnie możemy przejść do rozciągania najpierw odcinka lędźwiowego, tutaj na mocno wyprostowanych nogach, ale też i uginając, rozciągając grupę tylnią nóg, kręgosłup, całe plecy nasze. Później stabilizacja o nodze prostej do góry, łatwo przejść do wypadu. Oczywiście wszystko chwilę przytrzymać, tyle co damy radę. Tutaj pilnujemy, żeby kolano nie przekraczało do pozycji rozciągającej plecy, odcinek lędźwiowy oraz tylną grupę nóg i adekwatnie druga noga. Przytrzymać nogę w górze, przejść do wypadu, pilnować kolana, żeby nie przekraczało palców stopy. I już same ćwiczenia rozciągające, przybliżanie kolana do klatki piersiowej leżąc.